Panie trenerze, zwycięstwo dzisiaj przyszło niełatwo.
W sumie nie zauważyłem, ale być może ma pan rację.
<laughs> Co możemy o meczu powiedzieć?
Oczywiście to był trudny mecz, ja spodziewałem się trudnego meczu. Niemniej jednak po 10. biegu, bodajże po 10., kiedy Andrzej Korolew wspaniałym atakiem przyszedł przy rywali i wygraliśmy bieg 5-1 razem z Przemkiem Pawlickim oczywiście. Wiedziałem, że ten mecz już jest po naszej stronie. Potem trochę się skomplikowała sytuacja, kiedy kontuzjowany był Daniel Iwanow i musiał dwa biegi jechać tak naprawdę no, kontuzjowany, bo strasznie poobijany, kłopot z barkiem, który nastawialiśmy tutaj mu w parku maszyn. No i później no niepotrzebne, nie mówię, że złośliwe, niepotrzebne faule zawodników gospodarzy, bo przecież najpierw chyba bodajże Alden albo Anderson wyciął Nowaczyka, potem drugi z tych kolegów naszych zawodników. Nie chcę oceniać pracy sędziego, on oczywiście sędziował zawody bardzo dobrze i on z jego punktu widzenia jest, widać to zupełnie inaczej niż u nas w parkingu. My też dochodzą emocje. Nie mam oczywiście pretensji do sędziego, tylko przykro mi, żal mi moich dwóch wspaniałych zawodników, Andrzeja Korolewa, na którego zawsze bronię i kibice, czy też może część kibiców takich aktywnych gdzieś tam w internetach mocno, mocno mnie kopie za tego Andrzeja, ale gdyby dzisiaj ktoś przeanalizował mecz, to tak naprawdę oczywiście nasze wspaniałe gwiazdy, bracia Pawliccy, Piotrek i Przemek, Przemek i Piotrek, tak powinienem powiedzieć, Jason Doyle na wysokim poziomie i Andrzej Korolew właśnie zrobili tą robotę, bo jadąc z braćmi Pawlickimi w parze robi w trzech biegach 4 punkty i bonus, to wspaniałe wyniki. Andrzej naprawdę jest wspaniałym zawodnikiem, dziwię się tym kibicom, którzy go depczą i go nie lubią. Nie muszą go lubić, ale wynik przemawia za tym, że naprawdę pojechał wspaniałe zawody. A wiecie, jak jest z tym KSM-em, że nie miałem pola manewru większego, ale dzisiaj już niestety będę musiał zmienić znowu coś. To znaczy nie niestety, bo Paweł Staszek jest wspaniałym zawodnikiem i Paweł to rozumie, to co robię. Zmierzamy do pierwszej ligi i wszyscy, nie tylko 2, 3, 5, 10. Jest zawodników 12, którzy, bo dzisiaj Patryk Dolny wystartował w zawodach, kibice domagali się tego debiutu, zasłużył na niego oczywiście, wczoraj pojechał wspaniałe zawody, chociaż zerowe, ale dla mnie wspaniałe w pierwszej lidze, w barwach GTŻ Grudziądz i myślę, że tą linię będę trzymał, myśląc o tym zawodniku, dlatego że chłopak naprawdę rozwija się bardzo fajnie, ale tylko wtedy, kiedy jest to wszystko pod kontrolą. Cieszę się, że to pod moją kontrolą jest i nie musi mi tego nikt sugerować, bo nie ukrywam, że były pewne jakieś tam zmiany sugerowane, ale obstałem przy swoim, bo mi zależy na zawodniku. Nie jest to istotne. Oczywiście jest, dla kibiców jest, w jakim klubie jeździ, ale jeżeli człowiek wkłada jakąś pracę, mówię teraz o sobie, to chciałby, żeby te owoce były jak najfajniejsze i prawdziwe. I dlatego Patrykowi życzę wszystkiego dobrego i myślę, że w następnym meczu również pozwolę mu na start w GTZ Grudziądz. Ponieważ my myślę, że poradzimy sobie nawet bez jego pomocy, ale jest on naszym zawodnikiem dalej, nadal i dla jego dobra ma większą ilość startów zapewnioną w tamtym klubie. Będę to kontrolował i monitorował.
Przed nami jeszcze 3 mecze, ten najbliższy z Krosnem, trzeba w wyniku pilnować.
Tak, przypilnujemy wyniku. Chciałbym, żebyśmy go wygrali, żeby były te pewne 3 punkty i naprawdę wtedy już nie ma jakiegoś większego zagrożenia. Być może moje wypowiedzi są nie za bardzo popularne i lubiane przez kibiców, ale przez dłuższy czas mojej pracy w Pile byłem też wiceprezesem. Więc interesują mnie finanse. Może gdzieś mi to zostało niepotrzebnie, ale ja wiem wszystko, ja wiem, ile wszystko kosztuje i sukces jest wspaniały i piękny, ale musimy też wiedzieć, że ten sezon trzeba zamknąć na zero i w przyszłym wejść naprawdę z fajnym budżetem, żebyśmy, czy to będę ja, czy ktokolwiek inny, żeby miał tą komfort pracy ze wspaniałym zespołem ludzi. Mówię o zarządzie, o pracy również biura, które jest już na coraz wyższym poziomie. I także też i nie wiem, czy to ja będę prowadził, czy ktokolwiek inny, ale musi mieć ten luz i swobodę, żeby nie zaczynał od długów. My w długach byliśmy długo. Myślę, że to ma też wpływ na moje posunięcia w składzie i moje działania. Cieszą zwycięstwa po 60 do 30 i tak dalej, ale one drogo kosztują.
Na koniec jeszcze zapytam o kontuzję Królewa i Jasona.
Za chwilę udam się do szpitala, z tego co wiem, to pierwsza była taka diagnoza, że Andrzej ma złamaną rękę w łokciu i to tak dosyć skomplikowanie. Dzisiaj wiem, w tej chwili wiem, docierają do mnie takie informacje, że jest to skręcony, zwichnięty łokieć i być może uda się to nieco szybciej, że tak powiem, opanować i jeszcze go zobaczymy na torze. Bardzo bym chciał. Jeżeli nie uda się go wyleczyć, jego i tak samo Jasona, który ma problemy z barkiem, to na pewno na ostatnim meczu w Pile zobaczymy ich w garniturach świętujących razem ze mną.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Patryk, dzisiaj debiut. Jak wypadł twoim zdaniem?
No, mogło być lepiej.
A jak te biegi oceniasz?
No w pierwszym biegu to taki <laughs> bardziej był bieg zapoznawczy, bo pierwszy raz tu jechałem. Starałem się skupić najbardziej na tym, żeby płynnie jechać po prostu na tym torze. No, nie był wcale taki ciężki, jakby się wydawało.
Nawet twardy był, ale no i tak tylko krawężnik trzymał, więc nie można było trochę nawet powalczyć. Więc.
Umiejętności wczorajszego, nie wiem, doświadczenie z wczorajszego meczu jakieś zaprocentowało? Wczoraj zadebiutowałeś też w barwach Grudziądza.
No tak, wczoraj w Gdańsku był <laughs> bardzo przyczepny tor, jednak równy i fajnie mi się tam jechało. Próbowałem coś tam zdziałać, ale jednak nie wyszło. No ale dzięki temu dzisiaj pewniej się czułem tutaj w Rawiczu, bo wiedziałem, że już niczym mnie nie zaskoczą, więc byłem przygotowany na ciężki tor. To przede wszystkim w głowie miałem zakodowane, że będzie dobrze. No ale szkoda, że nie było punktów.
Jak doszło do tego, że właśnie Grudziądz się po ciebie zgłosił? Czy w ogóle byłeś zaskoczony tą decyzją? Że sięgają po ciebie?
No, na pewno byłem zaskoczony. W końcu to pierwszoligowy zespół i akurat do mnie przyszli z prośbą.
Zadowoleni byli po meczu, czy raczej... Bo ty nie jesteś tak do końca tak zadowolony.
No ja nie jestem zadowolony, bo tam...
A działacze coś mówili, czy cię zaproszą na kolejny mecz, czy nie?
No tak słyszałem, że podobno i zawodnicy, i z Grudziądza, i działacze chcieli, żebym jechał. Więc myślę, że nie było aż tak źle.
A w barwach Polonii? Kiedy?
No myślę, że w najbliższym meczu w Pile zadebiutuję w końcu na swoim torze. No i no właśnie, czuję się tam znacznie pewniej w Pile i myślę, że w końcu jakieś punkty dowiozę dla Piły.
Przy pilskiej publiczności. I tego tobie życzę. Dzięki.
Dziękuję.